Za górami, za lasami żył sobie pies o imieniu Kapson i dwóch innych no-name'ów, których nazw nie pamiętam. I pewnego dnia zdecydowali się, że zagrają pewną grę o nazwie Critical Tower Defense. Ja to zamykam po pięć minut.
Siema widzowie, z tej strony Kapson, a dzisiaj ze mną jest
Borys
Borys i...
i, um, i ten drugi.
Szymon. Idziemy.
No.
Let's do this!
A ja dać y, Archera na początek zamiast Bandita.
Mm-mm.
Dać Archera.
Mm-mm.
Jest to mądre, żeby dać...
W sumie nie wiem. Tak szczerze to nie wiem.
A jest to mądre, żeby dać FIFA?
No? Ale coś postawcie! Ale nie, ale czemu nie na ścieżce? Czemu nie na ścieżce? No nie!
Będzie piąta próba.
Giniemy! No nie, nie nagrywamy, o nie, to intro znowu. Dobra, czekaj, ja za, za niedługo będę miał Soul Knighta, tylko to musi na razie przejść. Jeszcze sto pieniążków. Ała. I teraz nie dostałem pieniędzy, słabo. Słabo. Będę musiał tu z tyłu postawić. Um, dostaliśmy mentalnego szoku.
Przeszliśmy wszystko za pierwszym razem.
Mm.
No dawaj Soul Knight. Szymon, czy ty jesteś goated?
Mm, Boże.
Ej, postaw... Borys, weź zbieraj na księdza.
No, Soul Knight tak trochę umiera. Tak troszeczkę.
Kogo leczył? O, żeby kogo leczył.
Soul Knighta.
A co to jest Pool Knight?
Soul Knight to jest to coś moje.
On powiedział, co to jest Pool Knight.
No.
A.
I zbieraj na upgrade księdza.
Mhm.
Nie, będzie postaw drugiego.
Nie, bo Szymon, upgrade robi, jest tańszy niż postawienie księdza, a robi, że działa tak jak dwa księdza.
No właśnie.
Tak? O, to nie widziałem, patrz.
Ale zaraz stawiam tego tarcz- z tarczą.
Dobra, ja zbieram na leczenie Soul Knighta na razie.
Ale nie no, najpierw postaw drugi. Właśnie ja nie wiem, czy nie lepiej, żebyś Borys, ty po prostu same księdza stawiał.
Nie, Borys postawi tego startu, ja postawię drugiego księdza.
Ale niech on go postawi tak, żeby mój soul, żeby mój, nie Soul Knight, Vindicator bił. Bo jeżeli Vindicator, nie, nie ma jak postawić tego tarczownika, żeby Vindicator bił. Jeżeli Vindicator nie będzie bił, to ten tarczownik będzie mocno obijany. Więc możemy w teorii zrobić tanka z twojego Soul Knighta. I tarczownik pójdzie za plecy.
Można.
Postaw tarczownika za plecami, to będzie dobre. Jak cię będzie potem stać. Ale najpierw ulepszcie księdza. A, dobra, to jest ksiądz Szymon. Borys, postaw tarczownika za plecy. Jak cię będzie stać. Poł skąd? Puh. Dobra, ale nie odkryję.
O nie! Giniemy.
Już to jest trzydzieści H P.
No oczywiście ja mam dwadzieścia sześć.
Kto stawia?
Ja mogę.
No to jesteś goatem.
Mnie nie stać na nic.
Borys, jesteś goatem. A mnie stać na upgrade Vindicatora.
Pracowałem na dzień.
Nice.
Borys, ty trollu. Pamiętaj, żeby go sprzedać, jak będzie ginął. Chyba że go tam zostawimy jako obronę z tyłu. Borys ugotował.
Na serio musisz tego postawić tarczę, inaczej będziemy...
Bo...
No to sześć sekund! Znaczy mam sześćset osiemnaście.
A ile on kosztuje?
siedemset, jeszcze trochę, jeszcze troszeczkę.
To dobrze, to dobrze.
Potrzeba nam więcej księdza.
No wiem. I jednego księdza na Guardiana. Już oni obydwu healują.
Ja, wiecie co?
To nie, to już nie ma znaczenia.
Ja pytanie, czy... Jak myślicie, bo jakby... Yy, Vindicator ma takie coś jak Burst Counter. Czy przez to, że on ma ten Burst Counter, to może on nie może zrobić Perfect Countera? Ale to co trzeba, żeby jeszcze raz, żeby mieć Perfect Counter? Muszę mieć zero... Z, pół sekundy po tym, jak mi się odnowi cooldown, tak jakby. I muszą być jedna rzecz w jego zasięgu, tak?
Ci mnie znaleźć.
Może.
Znowu jest Burst Counter.
Ale musi być na żółto chyba, żeby był Perfect Counter. I po tym jak będzie na żółto, to masz pół sekundy chyba.
Był na żółto.
Jeśli będzie na żółto, to masz pół sekundy po tym jak ci się skończy cooldown, żeby zrobić Perfect Counter. Czaisz?
A jak mam go...
Chyba czaisz.
Simon!
A jak mam go teraz
Simon, chcesz zobaczyć easter
No.
rozładowanego?
egga? Simon, chcesz zobaczyć easter egga? Zobacz, znalazłem go.
To zrobię.
Tam jest niedokończona postać.
Wiem, widzę. No. Że ja w stu procentach tego Perfect Countera też tak super nie rozumiem, ale coś tam rozumiem.
Ta, zrobiłem perfect. Działa to.
No dobrze.
Zrobiłem nim perfekta. Tylko perfect na Vindicatorze jakby nie pisze perfect counter, on daje normalnego countera, tylko to działa tak, że mogę instant użyć kolejnego countera przez ten perfect counter. Ale to go coś musi bić, czyli on musi tankować damage. Ale to wszystko się fokusuje na twoim Soul Knightie. To ja nie mogę praktycznie tych perfect counterów ładować. Na perfect counter na tym Vindicatorze za to jest super opania. Ja bym chciał jeszcze takiego perfect countera walnąć, to jest satysfakcjonujące.
Dużo, bo na dwadzieścia point dostał.
Ale to ty po prostu spamisz tymi counterami i tak się robi perfect counter.
No, no trochę, ale teraz zmaściłem Perfect Counter, za szybko postawił, za szybko kliknąłem.
Ja zmaściłem, bo mi się dosłownie y, idealnie kliknąłem y, abilitkę, ale to, ale to...
Ej, co to jest ten Vital Kl...
Clear, nie jestem pewien.
To jest to, że on walnie w ziemię? A jednak nie.
No, może.
E?
Czyli muszę, czyli on musi być na żółto i po tym jak mi się skończy... Y, po tym jak mi się skończy...
Nie wiem, w stu procentach tego się nie czaję.
Ale...
W FIFA trafiłem.
Dla mnie F I F jest słaby.
No, zawsze coś, tak kolejny fajny unit. Zamiast, ekwipuję go zamiast Archera.
FIFA. Ej, mogę, bo ja nie mam, bo ja jedno miejsce akurat mam.
No, też mam perfekcyjnie jedno miejsce. Bo ja nie używam Archera, wśród ostatniego wziąłem dla Beki. Przecież to było tego nie było na odcinku, przepraszam, nigdy nie używam Archera w moim życiu.
Borys, powiedz, że dropnąłeś.
Otwieram. Samony. Yo, drobię FIFA!
Ja zbieram na Soul Knighta.
Biera na Soul Knighta. Startuj, Kapson.
Nie, ale bardziej się opłaca otwierać, bo ja już wolę wie...
Zdecydowanie się bardziej lepiej. No ale jak trafisz kolejnego windykatora, to może go wytradujesz.
Ej, mogę Tifa postawić?
No właśnie o to myślę.
Tifa?
Mm.
No, no ale okej. Ja nie wiem, co powiedziałem na czacie, ha, ha, ha.
Wiesz co ja ci powiem?
Bo jest bardzo inspirujące rzeczy na czacie.
Mam klikać w to, Szymon, czy nie?
Tak.
<laughs> Nie.
<laughs> Tak.
A pisze to... To powiedzcie, co tam pisze. Jak powiecie coś złego, to z wami nigdy nie nagrywam więcej.
Borys, ty to mówisz. Postaw tego FIFA szybko już. Na ścieżce, na ścieżce.
Pytanie, czy... Czy tam pisze słowo na N?
Nie.
Nie, nie. To Roblox zablokował.
To chodziło ci o n- Nie mamy problemu, tylko ty masz.
Na razie musimy... Um, um, problemy techniczne.
Szymon to może przejść, nie płacz, stawiaj, stawiaj Soul Knighta, nie płaczesz.
Potrzebuję szesnaście pieniążków. Skip, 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 skip. Dostałem go z tyłu czy z przodu?
Nie stawiaj z przodu, z przodu stawiajcie wszystko.
dwadzieścia, dwadzieścia, trzydzieści.
Będziemy mieć dziesięć H P.
Dobra.
No i kogo to obchodzi?
Właśnie, kogo to obchodzi? Tak szczerze.
Szymon, postawię tak, żeby pół bili w Windykatora, a pół w tego. Ale...
Zapomniałem counterować. Nie wiem, jak działa ten perfect counter, bo teraz zrobiłem to bardzo późno, a dalej zrobił perfect counter.
Szymon, ej, bo ja na coś dobrego wpadłem. Ja najpierw, ja najpierw Windykatora sobie postawię nie na ścieżce i potem jak będziemy mieli priesty i on mi nie zginie, to go przestawię na ścieżkę.
O, Soul Knight ginie. Niedobrze. Borys, zbieraj na Priesta!
Dead.
Dobrze, Priest! Let's go!
Ej, bo my zaraz prawie auto.
Dobra, nie pomogła. trzydzieści jeden poisa ma.
Ej, bo ja czegoś nie przemyślałem, ja ulepszyłem Windykatora, a teraz będę musiał mównąć, to wyjdzie drożej.
Let's go. Dobra, teraz już zbieram na obiekt Soul Knighta, bo muszę.
Ja teraz zbieram na przestawienie Windykatora na ścieżkę. On raczej mi nie zginie, nie? Będą na spółę tan tankować. Co nie, Szymon?
Może.
Windykator.
<laughs>
Ty... Borys! Ej, Szymon, Windykator jest O P.
Może coś tam poklika.
Zmaściłem mój perfect counter.
Szymon, wiesz jak działa Windykator na Perfect Counterze?
Nie.
Ja mogę counternąć i jeżeli walnę Perfect Counter, to nie mam k-, cooldownu na drugi counter. I ja mogę tak spamować nimi. W sensie dwa razy kliknąć.
Bo jest postawię priestów, a nie bandytów, bo ten, to, to nasze coś zdedną zaraz.
Ale ja potrzebuję ten... Jak to się nazywa? Um, Expa. Mastery.
Ej, wiecie, co jest w ogóle głupie?
Co?
Że on, ja klikam na windykatorze tego skilla i on nie zawsze działa.
A chodzi ci o rank upa? Rama, rank upa się dostaje za pieniądze.
On mastery chyba.
Nie, nie rank upa, ta gwiazdka, co na przykład trzysta dolarów się dostaje za dziesięć tysięcy expa jakiegoś.
O nie, nie postawię Shieldera, nie postawię Shieldera.
No i Borys.
Musiałem mownąć Soul Knighta.
Trzeba mownąć windykatora też. Windykatora ja nie mówię, bo on musi tutaj być.
O, jesteśmy ugotowani, jak go nie przyniesiesz.
No najpierw biję tego bossa, co tu idzie. Dobra, już.
Perfect counter.
Hell no.
Umiera, umiera.
Pomagam.
trzysta Priesta!
Zaraz postawię, tylko muszę pozbierać.
Przestawcie chociaż, żeby windykator nie umarł, bo jak windykator umrze, to już jesteśmy w ogóle.
Ja już go, ja, ja strasznie się sprzedałem tego Soul Knighta. Bo on by dednął. Jeden hit i by dednął, ale dostałem trochę więcej pieniędzy na szczęście.
Dobra, ej, ale to już tutaj się bronimy.
Już tutaj, Borys, przenieś tych priestów po prostu. Nie sprzedawaj, tylko mów ich tutaj.
No, bo to... Bo ja zanim przeniosę windykatora, to też...
Ja ich zrobiłem, ale gdzie mogę dać tego... Y... Kurde, za siedem.
Kliknij move na...
Ja go tutaj dam.
Kliknij move na prieście i go prze... Czemu tutaj postawisz Guardiana? Tutaj nic nie ma.
Aha, tam.
No tak, dlatego żebyś mógł do priestów.
Ale bo te przeniesienie kosztuje mega dużo, bo...
Tego Guardiana też przenieść.
Sprzedaj Guardiana. Chociaż czekaj. Sprzedaj go, sprzedaj go, no. Wiesz, jaki jest bug?
Ale on się trzęsie ten windykator.
Wiesz, jaki jest bug w windykatorze? Że ja walę counter i oni mnie hitują i wtedy mi się ten counter anuluje.
No i
Ile oni biją?
właśnie dużo, bo tu jest Shadow Creeper.
Ja mam kasę jeszcze.
Umieramy.
Postawcie tutaj tarczownika, jak was stać. Szymon, nie stawiaj na ścieżce. Musimy poza ścieżką.
Oj, to już za późno.
I jeszcze tarczownika źle postawiłem. Creeper jest tak bardzo naładowany. Boże Jezus.
Mhm.
No i nic nie może bić.
A ten Soul Knight musi być na ścieżce. On będzie trochę useless, jak nie będzie na ścieżce.
No ale no to zabiją ci go w sekundę.
No. Umieramy.
Nie damy rady.
No jakby mój win... jakby mój windykator bił, to może byśmy przeżyli.
Ała!
Borys, stawiajcie coś. Bandity przynajmniej. A, to nas zabija. No bo my się mu daliśmy naładować za bardzo.
G G. Jeszcze, jeszcze bardziej poza ścieżką.
On to wygra, on to wygra.
Um, e, czekajcie, ostatnie słowa przed moją śmiercią. Um, um, pozdrawiam moją mamę, tatę, siostrę i babcię, i dziadka, i drugą babcię, i drugiego dziadka e, za piękne życie. E, niestety mnie Basic Dummy Boss zabije i um, um, dziękuję za te wszystkie wspólne wspomnienia, które przeżyłem w moim życiu. O...
Czy dawaj coś.
Zapomnijcie te słowa, jeszcze żyjemy. Czekaj, postawię FIFA, to będzie niszczyć.
Niszczymy!
To, że ten Shadow Creeper tu przyjdzie i...
Nie, bomboklat.
Jaj.
Ała!
Ej, ale to dawajcie, os- robimy restarta, bo to jest do zrobienia.
Mamy piętnaście minut.
Mm, trudno.
Um, um, nie!
Dziewięć straciliśmy. Co, replay? Restart.
Mhm, mhm. Lecimy.
Dobra, ale Kapson, pokaż mi dokładnie, gdzie mam go postawić. Stań tam, gdzie mam go postawić.
No, tutaj jak go postawisz, to windykator będzie mógł bić i to będzie dobre.
Stań.
Tylko jak go postawię. I potem od razu, Borys, zbierasz na księdza.
Ksiądz.
Ej, ale tak szczerze, dla mnie Priest powinien być epikiem, jak nie legendą.
No, pies jest ważny.
Priest jest za dobry.
Dobra, w kolejnym odcinku widzowie nagrywamy, robimy tier listę w Critical Tower Defense dwa. Jest tu aż siedem unitów.
No to szybciej zrobię.
Sorry, zbyt bardzo się śmieję.
Borys! Borys! Borys, wiesz, że ja tu windykatora w tym rogu miałem postawić. Ile kosztuje przesunięcie księdza?
Dużo.
No, musi...
sto pięćdziesiąt.
No i przegraliśmy, no ja... Borys, przez to, że ty źle tego księdza postawił, to przegramy. Je.
Tak, obędny.
Borys, ja cię zjem. Naprawdę.
No co ja źle zrobiłem?
Miałeś postawić tego księdza wszędzie, tylko nie w tym rogu.
A, jeszcze mównąłem tego Soul Knighta jakimś cudem.
Tak, żeby jeszcze zginął.
No, coś tu zada, patrz.
I zginie.
No, musimy jeden H P zadać, jeden H P!
Nie, zgińmy, zgińmy ostatni raz to.
Mamy, mamy siedem minut do zakończenia gry.
Ej, no może zdążymy, może zdążymy.
No ale masz...
Zdążymy.
To szczerze nie zdążyłem.
Musimy coś skipnąć.
Ja ten film nazwę Drużyna Totalnej Porażki.
Borys, ty nawet, Borys, ty nawet nie wiesz, czego ja się śmiałem.
Drużyna Kalek.
<laughs>
Ja wiem z czego.
Borys, dodali, dodałeś mi wycinania.
Tego kapsa, błagam cię.
Mam to zostawić w odcinku?
To oczywiście, że zostaw. Byśmy tak sku...
Ej, ale to nie jest tak, że w ogóle Szymon stawiał Bandito na starcie, jak to przeszliśmy?
Czasami tak zrobiłem, mogę tak zrobić.
Nie wiem, czy to było sensowne. Dobra, to nie było sensowne.
Counteruj! No dobra.
Ja zbieram na Vindicatora.
Na spokojnie, musimy...
Ej, ale oni chyba przeżyją we dwóch pierwszego wave'a.
Nie. To mój...
Borys, ty nie counterujesz.
Musiałem go usunąć, żeby pieniądze dostać. Mam na księdza.
Dobra, ale tak.
Już nie.
Ale ładnie mało H P straciliśmy. Ale Szymon nie ma na Soul Knighta. Szymon, ile potrzebujesz jeszcze?
Trzy stówy.
Skip. No ja Vindica... Bo, ej, ale ktoś musi jakiegoś tanka postawić.
To trzeba znowu z tyłu postawiać, na to wygląda. Ostatnim razem to wygraliśmy. Jak postawialiśmy wszystko z tyłu.
No. Ale ten creeper.
Albo chociaż tutaj postawmy rzeczy.
No to dobra, to chodźcie tu. Ale ten...
No to tutaj chodźcie. No ja akurat się na to mogę zgodzić.
Ale to tutaj ja kładę w tym roku Vindicatora i tu robimy wszystko.
Nie będziemy stać.
Tutaj, a gdzie ja tu daję tego, tego. Nie.
Brakuje mi jeszcze stówę ponad.
No nie ma za dobrze. Ale jak będziemy mieli dwóch księdzów, to raczej ten Soul Knight nie umrze, nie? Tylko czekajcie, bo ja muszę counterować Vindicatorem.
Raczej.
Fajnie.
Wszystko będzie z przeżyciem. Dobra.
Staram najwięcej counter, najwięcej perfect counterów ile mogę.
Ja już postawiłem drugiego księdza.
Nice.
Jeszcze teraz zbieram na upgrade.
No, ale ja bym na początku postawił tego z tarczą.
No ale to teraz ja, ja teraz Szymon chyba chcę ulepszyć Vindicatora, bo ja go mam dalej nie ulepszonego.
Dobrze, ja teraz ewentualnie postawię jestem. Przecież na razie dobrze healują, więc to na razie nie jest potrzebne.
Gdzie postawić, gdzie postawić tego? Gdzie postawić? Yy... Tak gdzieś tu, co? Tu, gdzie stoję?
Księdza czy tarczownika?
Tarczownika.
No to czekaj. No chyba jest... Nie, nie, nie! Kurde.
To już postawiłem. Tylko ja postawię jednego jeszcze tego księdza, wiesz?
Ja zaraz ulepszę tego. Dobra, ulepszyłem Vindicatora na drugi, na pierwszy.
A jak pójdzie boss, to ja będę stawiać y, na przykład banditów, żeby, albo na przykład archerów, żeby oni już obijali.
Boberito Bandito postawić?
Mhm. Kurde, potrzebujemy tego.
No dobrze zrozumiałem ten counter atak, ten perfect counter. Tak mi się wydaje, że tak to działa, no ale tak mi się wydaje, nie, nie. Mam osiemset pięćdziesiąt, ulepszyć zaraz Soul Knighta, mam, dostajemy dziesięć na sekundę w ogóle.
Ale to...
Czy postawisz kolejnego pieska?
Ja postawię Prię, no ja postawię, ja postawię.
Ale Borys nie ma co lepszego stawiać niż Priesty.
To dobrze, to ja ulepszę.
Szymon, my powinniśmy się skupić, żeby czymś bossa zabić. Aha, fajny counter. Ej, ale ja tego Vindicatora bym jeszcze za tysiąc czterysta ulepszył, to by było dobrze. Ale ulepszę go na razie za osiemset.
To było tak dobre.
To nie.
Hmm.
Ej, bo ten, ten windykator chyba działa tak, że jeżeli mu counter wyjdzie ogólnie i on jest na ścieżce, to ma co dziewięć sekund.
Dobra, i ulepszyłem. Kurde, bo nam trochę przechodzą, wiecie.
Czemu?
No bo nie zrobiłem counter ataku perfekt, zmasiłem.
Ale przecież my żyjemy, bez problemu. Priesty healują. Ja zauważyłem, że ta gra jest bardzo nastawiona pod tankowanie. Tu się niczego, tu nie ma rzeczy, które zabijają szybko. Tu trzeba mieć priesty i po prostu tankować.
Właśnie w opisie gry jest napisane, że jeśli masz dużo skilla, to rare powery mogą być takie same, tak samo dobre jak legendy. Jak się dobrze opanuje te, pauzo- te pauzowanie.
A mogę na początku postawiać już jakichś e, banditów, żeby oni już tam obijali?
Nie wiem, czy to ma sens.
I dać ich wszystkich na strongest, bo sobie już dałem dwóch tych na pierwszym levelu są. Że dają sześć. Dają nam osiemnaście razem.
Koniec, dziewiętnasta.
Nie no.
Ej, bo no.
<laughs>
Dobra, widzowie, to takim, widzowie, to takim smutnym akcentem się żegnamy.
Nie spełniliśmy, spełniliśmy, to była nasza najlepsza próba jeszcze.
Takim smutnym akcentem się żegnamy, widzowie, niestety. Do następnego, papa.
Ja się może to otworzę, nie wiem.